Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life.
Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Od razu na wstępie mam dla Was pytanie. Czy chciałybyście mieć piękną, naturalną, olśniewającą opaleniznę bez wychodzenia z domu, bez poparzeń, z naturalnym składem, no i przy okazji łatwo się aplikującą? Także dzisiaj o tym porozmawiamy. Myślę, że odpowiedź jest twierdząca. Dzisiaj Wam pokażę przede wszystkim, jak aplikować samoopalacz, jak sobie radzić i raczej nie popełniać błędu, żeby pojawiały się plamy, zacieki czy też smugi. I przy okazji jak przygotować ciało przed aplikacją samoopalacz, to jest bardzo ważne. I pokażę Wam kilka trików, które ułatwią Wam przede wszystkim aplikację samoopalaczy, tak żeby to trwało maksymalnie krótko i żeby efekt finalny był cudowny. Była piękna, zdrowa, olśniewająca opalenizna, przede wszystkim naturalnie wyglądająca, no i poprawiająca nam humor, bo słuchajcie, słoneczko poprawia nam humor, mamy wtedy lepsze nastawienie, a przy okazji, jeżeli jest to bez poparzeń, działamy nawilżająco, przeciwzmarszczkowo, no to myślę, że pianki Body Tones Was zainteresują, także mam nadzieję, że tutorial Wam się przyda. Przede wszystkim te triki wykorzystacie, które Wam dzisiaj pokażę, bo one są bardzo, bardzo fajne i przede wszystkim Wam pomogą w aplikacji samoopalacz, także jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z takimi produktami, to obowiązkowo oglądamy cały tutorial, a jeżeli na przykład wprowadzacie kolejny produkt do Waszej pielęgnacji samoopalającej, to myślę, że również usprawni Wam to ich nakładanie, aplikację, a przy okazji zobaczycie efekt końcowy, bo pokażę Wam wszystko od A do Z, jak wykonywałam aplikację samoopalaczy, jak przygotowywałam ciało przed i po, także dzisiaj będzie bardzo szczegółowo na temat, tak jak lubicie, także kawa, herbata i zaczynamy. Oczywiście nie zostaję Was bez informacji odnośnie dzisiejszego makijażu, ponieważ zawsze pytacie mnie o podkłady, o produkty, które aktualnie używam. Dzisiaj mam bardzo minimalistyczny makijaż, ale dodałam sobie odrobinę czerwieni na usta i myślę, że finalnie bardzo ładnie to wszystko podkreśla dzisiejszą opaleniznę, także użyłam mojego klasyka, jeżeli chodzi o podkłady, czyli podkład Nutridome, ja mam w kolorze zero pięć Caramel. I przy takiej opaleniźnie ten kolor jest po prostu fantastyczny i muszę Wam powiedzieć, że jak mam tak ładnie ujednoliconą skórę przez pianki brązujące, to po prostu używam mniej tych produktów, jeżeli chodzi o makijaż, także ten podkład idealnie kryje przy minimalnej ilości, pięknie rozświetla i bardzo ładnie ujednolica kolory skóry, także fantastycznie łączy się z produktami, które Wam dzisiaj pokażę i dodatkowo jest lekki.
A ma fajne krycie, także myślę, że Was powinien zainteresować i już mam nadzieję, że niedługo pojawi się cała gama kolorystyczna na Nutridome, także śledźcie koniecznie, ja Wam na bieżąco będę dawać znać na Instagramie, także koniecznie wpadnijcie. I na brwiach, słuchajcie, mam ich już moim zdaniem kultowy kosmetyk, czyli wosk do brwi. On ma delikatny kolor, bardzo ładnie, słuchajcie, że tak powiem, układa włoski i przy okazji daje mi moim zdaniem idealny teraz kolor, który ładnie się zgrywa z opalenizną, z kolorem włosów i przyjemnie się pracuje z tym produktem, bo tutaj widzicie, jest zakończony również temperówką, więc możecie na bieżąco sobie um, uzyskiwać kształt, który Wam pomoże po prostu wyrysować brwi. Na ustach mam zwykłą czerwoną konturówkę, także cały, słuchajcie, sekret dzisiejszego makijażu, taki fajny, promienny glow, e, także mam nadzieję, że też sobie zobaczycie, bo ten podkład jest po prostu fantastyczny. Wosk jest moim zdaniem u mnie kultowym kosmetykiem, który ładnie ujarzmia moje <laughs> brwi. No a teraz pokażę Wam, jakich produktów użyć, żeby przygotować tą piękną, cudowną opaleniznę w szybki, prosty, no i moim zdaniem bardzo naturalny sposób. Standardowo od przygotowania naszego ciała do nałożenia produktów samoopalających i takie czynności powinnyście wykonać dzień wcześniej, podczas wieczornej rutyny, więc nie zapominamy oczywiście o wydepilowaniu całego ciała w miejscach, w których oczywiście pojawi się samoopalacz, żeby struktura naszej skóry była po prostu gładka, żeby nie było odstających włosków, także pamiętajcie o depilacji, to jest pierwszy krok, który powinnyśmy wykonać przed nałożeniem takich produktów, a później wykonujemy peeling. Moim zdaniem jest to bardzo przyjemny element naszej pielęgnacji, ponieważ ujędrniamy jednocześnie naszą skórę, wygładzamy ją, złuszczamy martwy naskórek, więc wybieramy przed nałożeniem pianek samoopalających gruboziarniste peelingi, ponieważ one wtedy najlepiej nam złuszczają martwy naskórek. Marka OH!TOMI, która też jest dostępna, słuchajcie, na Nutridome, wypuściła taki cudowny moim zdaniem peeling, który przenosi nas gdzieś w jakieś tropikalne miejsca, bo ponieważ pachnie po prostu grejpfrutem, to jest chyba najbardziej soczysty cytrus, jaki znam i po prostu jak go wąchacie, to macie ochotę zjeść ten peeling. Podobnie jest z balsamem do ciała. I tutaj mamy, słuchajcie, olejek z pestek winogron, masło shea, które ładnie nam e, natłuszczają naszą skórę, przygotowują właśnie ją e, i nawilżają już podczas samego peelingowania. Mamy witaminę C, która świetnie rozświetla naszą skórę i witaminę E, która działa nawilżająco i przeciwstarzeniowo. E, Bardzo mi się podoba struktura tego peelingu, ponieważ jest e, idealnie zbita i ona po prostu w momencie aplikacji nam nie spada z ciała, bo często mamy takie suche konsystencje, a tutaj nie mamy ani przesadzenia w jedną stronę, jeżeli chodzi o nawilżenie, o e, jakby mm, strukturę tego produktu, że po prostu ona nie jest taka zbyt luźna, taka żelowata, natomiast jest ona zbita, e, jednocześnie bardzo ładnie później po spłukaniu nawilża nasze ciało i miałam wrażenie, że ta warstwa jest taka e, bardzo przyjemna, taka ochronna e, i bardzo mi się podoba skład tego kosmetyku i te drobinki. Tutaj mamy kryształki cukru zamknięte właśnie w takiej formie pasty i po prostu nakładacie i bardzo dużo produktu Wam zostaje na ciele, więc mało się go marnuje. Moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie. Bardzo mi się podobają te puszki, słuchajcie, one są takie magiczne, bym powiedziała. Tutaj mamy unicorna, więc jest to e, przyjemne, pożyteczne, bo mamy fantastycznej jakości produkt, zamknięty w bardzo ładnym, estetycznym opakowaniu, więc mnie się osobiście one podobają. E, I później e, kolejnym krokiem, który wykonuję, jest nawilżanie często całego ciała albo ewentualnie tych miejsc, które mamy najbardziej przesuszone, więc aplikujemy po prostu masełko. Do pary z peelingiem macie również masło, ale muszę Wam powiedzieć, że to masło jest niezwykle odżywcze, bardzo przyjemne na co dzień, więc możecie je stosować na przykład w wieczornej pielęgnacji, bo ono jest takie odżywcze, bogate moim zdaniem, ale struktura tego masełka jest po prostu obłędna. Jest tak nawilżająca i przede wszystkim zauważyłam, bardzo często przy masłach używam takiej sporej ilości, a tutaj wystarczy odrobina, żeby po prostu ten produkt Wam się rozpuścił, ładnie nawilżył ciało i stworzył taką warstwę ochronną, więc tutaj naprawdę jeżeli chodzi o wykorzystane olejki, e, podobnie jak w peelingu, one cudownie Wam nawilżają skórę, e, zabezpieczają utratę wody przez nasz naskórek i po prostu stanowią taki, e, mam wrażenie, że opatrunek, także jeżeli macie mocno przesuszoną skórę, boicie się plam, zacieków, jakichś takich właśnie nieestetycznych, suchych miejsc, to myślę, że to masełko i w codziennej pielęgnacji, i również przed wykonaniem e, opalania w domu Wam po prostu pomoże, bo struktura, konsystencja i finalnie efekt e, nawilżenia skóry, takiego natłuszczenia, odżywienia jest po prostu cudowny. No a zapach idzie w parze oczywiście z... Mm, podobnie jak peeling tutaj e, takimi walorami estetycznymi i takimi zapachowymi. Także bardzo, bardzo Wam polecam. To jest naprawdę niezwykle fajny duet. No i moim zdaniem w fajnej cenie, bo możecie sobie kupić na przykład zestaw, możecie sobie kupić osobno. Też działa aktualnie na Nutridome mój kod rabatowy, także tutaj by się Wam się hasło i możecie cały asortyment tak naprawdę kupić dziesięć procent taniej, także sobie zobaczcie. O, może jeszcze Wam akurat jakieś kosmetyki do pielęgnacji twarzy wpadną w oko. Mam nadzieję, że byłyście na ostatnim live'ie e, dotyczącym właśnie produktów samoopalających i e, tych mm, pielęgnujących naszą skórę. A teraz słuchajcie, stricte Wam przemycę, jak aplikować samoopalacz, jak się do tego przygotować, także skóra jest już przygotowana, dobrze nawilżona, dobrze wypeelingowana, a teraz przechodzimy do aplikacji produktów. No dobra dziewczyny, przygotowujemy skórę twarzy do nałożenia samoopalacza i chciałabym, żebyście maksymalnie wyciągnęły em, z tych porad jak najwięcej dla siebie, z uwagi na to, że po prostu uzyskacie najfajniejszy i moim zdaniem najbardziej naturalny efekt na skórze twarzy, całego ciała, na dłoniach. To jest niezwykle ważne, żeby podejść do tematu samoopalacza jako przyjemność, ale też przy okazji wdrażać em, takie właśnie porady, triki, które Wam przede wszystkim ułatwią, usprawnią. No i e, uzyskacie dzięki tym poradom najlepszy możliwy efekt na Waszej skórze, e, taki bez plam, zacieków, smug, e, czyli tego, czego w ogóle nie powinno się pojawić podczas aplikacji samoopalacza.
Ważne pytanie.
Pytanie, jak przygotować skórę twarzy przed nałożeniem samoopalacza?
Co nałożyć, ponieważ tak naprawdę tylko i wyłącznie umytą buzię nie można pozostawić przed aplikacją samoopalacza, także używamy lekkich konsystencji, więc jak najbardziej możecie sięgnąć po Wasz ulubiony hydrolat, tonik. Ja na początku przecieram buzię hydrolatem z kwiatów pomarańczy. To jest, słuchajcie, produkt, który jest bardzo leciutki, nawilżający, rozświetlający, więc ta skóra naprawdę dostanie ogromne nawilżenie już przed aplikacją samoopalacza, to jest niezwykle ważne. I później nakładamy swój ulubiony tonik, więc u mnie tutaj jest akurat ten Supreme Lab, a później e, lekki krem. I pamiętajcie o tym, żeby absolutnie nie nakładać olejowych konsystencji. Ja wiem, że takie lubicie, ale tutaj musi być lekki krem, więc ja mam tutaj e, Melo z czarnuszką i to jest, słuchajcie, krem, który moim zdaniem jest bardzo fajny, ponieważ on ma leciutką formułę, absolutnie nie pozostawia takiego tłustego wykończenia na skórze, więc jego formuła jest naprawdę przyjemna. Pokażę Wam może przy okazji. Na live też Wam mówiłam, że to jest niezwykle fajny krem do cery tłustej i mieszany, do skłonnej do trądziku, więc on bardzo szybko się wchłania, jest leciutki, pozostawia taką delikatną warstwę nawilżenia. Czekamy te kilka minut i możemy już aplikować samoopalacz, także skóra twarzy musi być dobrze nawilżona, podobnie jak dłonie, kolana, łokcie oraz stopy. Wspominałam Wam wcześniej, że Body Tones ma dwa odcienie, light i dark. To jest niezwykle ważne podczas dobierania sobie odpowiednich produktów do samoopalania, do swojej karnacji, do przede wszystkim tego efektu, który chcemy uzyskać. Także mamy wersję ciemną, jak i jasną. I tutaj możecie sobie jak najbardziej zakupić dwie opcje, z uwagi na to, że pokażę Wam teraz fajny trik, jak uzyskać naturalną opaleniznę, po prostu bawiąc się tymi kolorami, więc zaczynamy od wersji light i będziemy ją, słuchajcie, używać na twarz. Ja już testowałam tą wersję na dłoniach i naprawdę fantastycznie to wygląda. Także w momencie, kiedy do mnie przyszła pianka, a moje dłonie wymagały po, wiecie, częstej dezynfekcji rąk, po prostu troszeczkę opalenia w ciągu tygodnia, bo jak wiecie, miałam piątkowe opalanie, ale dołożyłam sobie w ciągu tygodnia troszeczkę na dłoni i naprawdę uzyskałam fajny efekt, taki naturalny, bez żadnych plam, zwłaszcza tutaj na kostkach, też macie z tym problem, więc oczywiście zaraz przejdziemy do tego etapu, ale dłonie, słuchajcie, opalam na samym końcu, ponieważ używam w trakcie rękawic na całe ciało, więc dłonie pamiętajcie o tym, żeby opalić na samym końcu. Także zaczynamy od aplikacji samoopalacza na pędzelek, ponieważ ja zawsze zaczynam od twarzy, jak już jest dobrze nawilżona, to w tym momencie yy, najbardziej mi się sprawdza aplikacja samoopalacza właśnie pędzelkiem. Z uwagi na to, że po prostu ładnie rozprowadzę ten samoopalacz, możecie wziąć dowolny, taki zbity po prostu pędzelek typu kabuki i kolistymi ruchami nakładacie samoopalacz również delikatnie pod oczami. I co jest bardzo ważne, także tutaj równomiernie w skrzydełkach nosa, przy ustach. Możecie doklepywać, ale ja bym bardziej Wam polecała takie koliste ruchy. I zobaczcie, to jest niezwykle ważny moment, czyli nakładanie, nakładanie samoopalacza przy uszach. Pamiętajcie również o tej linii tutaj.
I tutaj również przy uchu i przy żuchwie i całą szyję pokrywacie również pędzelkiem i produktem samoopalającym, tak aby nie było odcięcia i żeby przede wszystkim uszy stanowiły całość z naszą twarzą i żeby to wyglądało bardzo naturalnie, także o uszach absolutnie nie zapominajcie, również w waszym makijażu. Rzecz, o której Wam też powinnam wspomnieć, to to, żeby produkt samoopalający, który nakładamy na skórę twarzy, trzymać krócej niż na reszcie ciała, z uwagi na to, że później e, nakładamy makijaż na naszą skórę twarzy, oksydują nam często podkłady, podkreślamy nasze kości policzkowe bronzerem, więc pamiętajcie również o tym, że skóra twarzy musi być troszeczkę jaśniejsza, podobnie stopy, jak i dłonie. Wtedy da to Wam naturalny efekt i przede wszystkim to wszystko będzie wyglądało spójnie, także zawsze skóra twarzy jest jaśniejsza, z uwagi na to, że używamy filtrów, więc to jest naturalny efekt i taki również chcemy uzyskać właśnie przy pomocy samoopalaczy. Więc możemy również kolejny trik zastosować, czyli użycie po prostu jaśniejszego odcienia. Mam tutaj akurat wersję light. Natomiast pamiętajcie również o tym, że jak macie na przykład wersję dark i chcecie ją używać po prostu na całe ciało, również na skórę twarzy, dłoni oraz stóp, to pamiętajcie o tym, że po prostu trzymamy o wiele krócej, czyli w przypadku wersji dark, jeżeli używamy samoopalacz przez trzy cztery godziny na reszcie ciała, zmyjmy po prostu ten produkt z twarzy, dłoni i stóp po godzince, natomiast jeżeli używamy wersję light, spokojnie dwie godzinki możemy ją trzymać na skórze twarzy. Dobra, przechodzimy do aplikacji samoopalacza na resztę ciała. Będę Wam pokazywać jakby partiami. Oczywiście pamiętajcie o tym, że w warunkach domowych spokojnie zdejmijcie bieliznę. E, tak naprawdę nałóżcie samoopalacz na całe ciało. To jest chyba najważniejsze, żeby po prostu nie pominąć żadnej okolicy, żeby równomiernie rozprowadzić produkt. E, także ja, słuchajcie, pozwolę sobie tutaj przygotować swoje ciało. Już oczywiście uprzednio Wam mówiłam, jak przygotować ciało do aplikacji samoopalacza, jeżeli chodzi o skórę ciała, czyli dobry peeling, dobry balsam. E, I pamiętajcie o tym, żeby po prostu dobrze nawilżyć sobie balsamem łokci, więc ja nakładam odrobinę produktu, rozprowadzam tak, żeby te najbardziej suche partie naszego ciała odpowiednio nawilżyć, zmiękczyć i przygotować po prostu do nakładania samoopalacza. Na końcu przygotuję Wam przebitki, jaki finalnie efekt uzyskałam po aplikacji samoopalacza Body Tones, więc przygotowałam sobie teraz na całe ciało wersję Dark, ponieważ chcę uzyskać bardzo jednolity efekt, także nakładam sobie piankę po prostu mocniejszą, ale pamiętajcie również o tym, że przy już opalonej lekko skórze, przy regularnym używaniu samoopalacza, jak chcecie sobie przetestować ten produkt, to możecie spokojnie kupić już wersję Dark, ale jak zaczynacie, to jak najbardziej przy bardzo jasnych karnacjach albo po prostu osób, które uczą się dopiero samoopalaczy, wersja Light będzie moim zdaniem idealna wręcz, a później jak już nabierzecie pewności w samoopalaczach, to wersja Dark będzie jak znalazł. Także aplikujemy za pomocą odpowiedniej rękawicy i co mi się bardzo podoba w tej rękawicy, bo mało muszę Wam powiedzieć, że jest taki na rynku, to to, że ona jest taka welurowa, czyli jak ja to mówię, taka taka misiowa bym powiedziała wręcz. Ona jest taka po prostu bardzo, bardzo przyjemna i nie jest piankowa, co mi się niezwykle sprawdza, ponieważ te piankowe gorzej rozprowadzają produkty, a ta jest po prostu mięciutka, taka właśnie idealna do rozprowadzania tego rodzaju produktów. Więc nakładam sobie piankę Na całe ciało i tutaj zapach jest niezwykle przyjemny. I nakładamy sobie. I teraz bardzo ważna rzecz, nie nakładamy od razu na łokcie, czyli tam nie koncentrujemy produktu, tylko na pozostałe partie naszych rąk. I pamiętajcie również tutaj o tej strefie. To jest bardzo ważne, żeby nałożyć właśnie pod pachami ten produkt i przeciągnąć. I przeciągnąć właśnie ku szyi, gdzie już wcześniej nakładałyśmy samoopalacz. I resztę nakładamy na wewnętrzną część dłoni. Omijajcie, słuchajcie, dłonie. Omijajcie też kostki. To, słuchajcie, tym zajmiemy się później. I tym, co zostanie na rękawicy, bo wiadomo, że rękawica jest mokra od tego produktu, nakładamy dopiero na łokieć, na wewnętrzną stronę. Także nie koncentrujemy produktu wewnątrz, tylko na zewnątrz. I nie koncentrujemy produktu na tych najbardziej suchych partiach skóry i na zgięciach. Także łokieć odpada, a dopiero później aplikujemy samoopalacz i resztę, słuchajcie, nakładamy kolejną pompkę. To jest bardzo wydajna pianka z tego, co widzę, więc spokojnie aplikujemy sobie. O, pamiętajcie o tych ruchach tutaj, bo tutaj też, słuchajcie, się opalamy i na zgięciach, żeby nie było takich jasnych miejsc. I nakładamy sobie na resztę ciała. I ja, słuchajcie, zwykle robię tak, że całe ciało po prostu aplikuję jedną dłonią. Widzicie, o, tutaj jeszcze możemy sobie w razie czego poprawić. Z tyłu, pytacie się mnie, jak ja z tyłu nakładam ten produkt. Najczęściej staram się jak najwięcej nałożyć sama, a dosłownie tylko na takim elemencie pleców Natan mi pomaga później a, i aplikuje mi samoopalacz, więc oczywiście skorzystam z jego pomocy. Pamiętajcie również o odpowiednim przygotowaniu naszych nóg, więc tutaj mamy efekt bez samoopalacza. Nałożyłam odrobinę balsamu na dłonie i wsmarowuję w zgięcia, czyli kolana. I pamiętajcie również o tym, żeby dobrze nasze stopy również nawilżyć i przygotować je do nakładania produktów samoopalających. Ja już oczywiście nałożyłam sobie na moją rękawicę piankę, również w wersji dark, żeby po prostu ujednolicić całe ciało. Więc nakładamy piankę w ten sam sposób. Ja nakładam najpierw tutaj odrobinę wewnętrzne partie ud. I to, słuchajcie, co zostaje na piance, na rękawicy nakładamy dopiero na kolana. Więc to, co nam zostanie, czyli mokra rękawica i resztka produktu, nakładamy na kolana, na zgięcia i dokładamy piankę na wewnętrzne partie ud oraz resztę nóg. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby zostawić kostki i stopy, ponieważ to będziemy na bieżąco na końcu robić za pomocą pędzelka.
Dobra, dziewczyny, całe ciało pokryte jest samoopalaczem, więc zostały nam tylko i wyłącznie dłonie. Pamiętajcie również o tym, żeby nałożyć odrobinę kremu do rąk, tutaj tak dosłownie odrobinka ziarenko groszku, żeby nawilżyć dłonie, ponieważ one się teraz najmocniej przesuszają, zwłaszcza w momencie, kiedy naprawdę dużo je dezynfekujemy, więc mocno wtłaczamy jakby w skórę, tak dosłownie wklepujemy i pamiętajcie również o kostkach. Jeszcze jedna ważna rzecz, której Wam nie powiedziałam w trakcie aplikacji samoopalaczy na ciało, to to, żebyście pod pachami nie nakładały antyperspirantów, bo przez to produkt samoopalający będzie się nierównomiernie rozprowadzał i przede wszystkim odznaczał, więc tutaj w momencie, kiedy nakładamy, aplikujemy produkt samoopalający pod pachami, musi być czysto, skóra musi być odświeżona, ale bez produktów typu antyperspirant. Ostatni już element nakładania samoopalacza to oczywiście dłonie, więc one są już dobrze nawilżone, nałożyłyśmy krem, pamiętałyśmy o kostkach, więc teraz nakładamy odcień light. Możecie oczywiście dark, to już Wam wcześniej wspominałam, i używamy ponownie pędzelka typu kabuki. Rozprowadzamy na pędzelku produkt, tylko tutaj pamiętajcie o tym, żeby naprawdę dozować małą ilość i teraz będziemy aplikować, słuchajcie, na wierzch dłoni nasz samoopalacz. Pamiętajcie również o tej strefie, także po bokach i kostki również pokrywamy produktem. I to jest, słuchajcie, pierwszy etap rozprowadzania naszego samoopalacza na dłonie. Pamiętajcie również o tej stronie. Tutaj też się nam oczywiście skóra opala, kostki. Resztkę nakładamy na właśnie tą strefę wewnątrz i rozprowadzamy również na zewnątrz. I teraz słuchajcie, to co nam zostało na pędzelku, robimy taki jakby pazur i tutaj nakładamy resztę samoopalacza. Możemy oczywiście troszeczkę dołożyć, jeżeli poczujecie, że pędzelek już jest po prostu suchy. I pamiętajcie również o tym zgięciu, to jest bardzo ważne i tutaj najczęściej koncentruje się taka biała plama, także tutaj również nakładacie pędzelkiem samoopalacz, a tą część zostawiamy, ewentualnie jeszcze później można przetrzeć ściereczką. I teraz słuchajcie, robimy też takiego pazura i nakładamy tutaj wokół skórek produkt. Mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki, które Wam przekazałam, pomogą Wam przede wszystkim w domowych warunkach zaaplikować samoopalacz w prosty i szybki przede wszystkim sposób. Mam jeszcze dla Was trzy ostatnie porady. Pierwsza z nich to po aplikacji samoopalacza pamiętajcie o tym, żeby nie nakładać takiej obcisłej bielizny, po prostu luźny top, który by Wam nie obcierał skóry, nie odznaczał się i nie kumulował po prostu produktu pod e, na przykład stanikiem. Także pamiętajcie o tym, żeby bielizna była luźna e, i ewentualnie top, który zakładacie. Można założyć długie spodnie, można założyć skarpetki, ale ten produkt, słuchajcie, nie brudzi absolutnie, ponieważ jak widziałyście, nie ma w sobie pigmentu, tylko stopniowo uwalnia opaleniznę, więc tutaj absolutnie nie bójcie się o to, że pobrudzicie swoje ubrania, ale jak najbardziej takie luźne topy, ewentualnie dresy jak najbardziej Wam pomogą, żeby ta skóra naprawdę ładnie wyglądała po zmyciu samoopalacza. Kolejny ważny trik to jest to, żebyśmy po prostu, jeżeli nam się dostanie samoopalacz na wewnętrzną część naszych dłoni, to po prostu zmoczyły wacik I tutaj jak najbardziej po prostu usunęły resztki i to Wam na pewno pomoże, ale jak widzicie, produkt nie barwi, więc po prostu trzeba no, zobaczyć, poczuć, gdzie ewentualnie samoopalacz się dostał na wewnętrzną część dłoni i delikatnie. Poradą, którą dla Was przygotowałam, jest oczywiście wykonanie swojej ulubionej pielęgnacji po zmyciu pianki samoopalającej. Także tutaj już wchodzą odżywcze formuły, olejki, takie jakie lubicie. To nie musi być taka lekka konsystencja, zwłaszcza że to jest wieczorna pielęgnacja, więc odżywiamy skórę, nawilżamy ją na bieżąco, ale jak już Wam wcześniej wspominałam, pianki Body Tones przede wszystkim nawilżają już podczas samego opalania naszą skórę, e, ujędrniają ją, także działają przeciwzmarszczkowo i przede wszystkim pięknie pachną. Także dla mnie jest to opalanie, pielęgnacja i takie dobre samopoczucie w jednym, także mam nadzieję, że efekt końcowy Wam się przede wszystkim spodobał. Jestem bardzo ciekawa, czy po tym filmie również sięgniecie po produkty samoopalające, czy ten efekt Wam się spodobał, bo moim zdaniem jest niezwykle kuszący, zwłaszcza że opalenizna wyszła po prostu piękna. Także wracając do efektów przed i po, tutaj możecie zobaczyć na przykład skórę twarzy, jak ona wyglądała przed opalaniem i muszę Wam powiedzieć, że w trakcie noszenia pianki na skórze nie czułam przede wszystkim przesuszenia, nie czułam uczucia tłustości, które często się pojawia u mnie, jak na przykład noszę pianki samoopalające, skóra zaczyna po prostu mi się świecić i przy okazji nabiera takiego bardzo mocnego odcienia. Natomiast tutaj w trakcie aplikacji już widziałam, że ten produkt się tak fajnie, równomiernie rozprowadza i przy okazji z godziny na godzinę widziałam, jak ładnie ten kolor nabiera takiego blasku na skórze. Zresztą złapałam się na tym rano, że naprawdę miałam skórę taką wypoczętą. To też zobaczycie na vlogu, to jest dosłownie dzień po opalaniu i ta skóra wyglądała promiennie, nie była taka przetłuszczona, nie była ciemna, za ciemna, ponieważ bardzo często uzyskuję taki efekt, że muszę odczekać jakiś na przykład jeden dzień i później opalenizna jest oczywiście w porządku, natomiast już na drugi dzień, jak używałam pianki Body Tones, to zauważyłam, że ta po prostu opalenizna jest um, taka promienna, więc tutaj widzicie e, efekt końcowy. No moim zdaniem naprawdę wygląda to ciekawie, przede wszystkim naturalnie. Ta skóra się absolutnie nie przetłuszcza, nie jest zbyt ciemna, bo wiecie, że na twarzy najbardziej nam się kumuluje samoopalacz, więc tutaj efekt jest po prostu idealny, więc pianka w kolorze light jak najbardziej Wam polecam do opalania twarzy. I teraz możecie zobaczyć, jak moje dłonie wyglądały przed opalaniem. Dla mnie efekt jest, słuchajcie, końcowy po prostu piękny. To jest idealna opalenizna, którą uzyskałam, także dłonie są e, pięknie opalone i zauważyłam, że mają taki swój naturalny blask, taki glow, więc zarówno skóra twarzy, jak i dłonie naprawdę wyglądają zdrowo. Oczywiście jesteśmy świadomymi konsumentami, więc patrzymy również na skład produktów i tutaj pianki Body Tones nas naprawdę nie zawiodą, ponieważ skład jest po prostu moim zdaniem fantastyczny. I pewnie zauważycie, że na stronie Nutridome pojawiają się naprawdę pod kątem składu cudowne kosmetyki. Są to naprawdę świadomie dobrane połączenia składników odżywczych, nawilżających, przeciwzmarszczkowych, także dziewczyny jednocześnie aplikując sobie produkty samoopalające, Nawilżamy naszą skórę, dajemy takiego, bym powiedziała, że kopa energetycznego, taki glow, bo faktycznie pianka ma bardzo takie świetliste wykończenie i mnie się to niezwykle podoba, ponieważ skóra wygląda po prostu zdrowo. Mamy tutaj kompleks Aquaxyl, który nie wykorzystuje substancji em, chemicznych, które by wpływały negatywnie na naszą skórę, także tutaj absolutnie żadnych zapychaczy nie macie w tych piankach, e, także możecie spokojnie używać również na skórę twarzy i absolutnie nic Wam nie wyskoczy. Ja jestem tego żywym przykładem, skóra mi się naprawdę wręcz, bym powiedziała, że wygładziła, tak ładnie rozświetliła i naprawdę ten efekt po przebudzeniu, no powiem Wam dziewczyny, że jest bardzo fajny. Czujecie się po prostu lepiej we własnej skórze, jest ona promienna, delikatnie opalona i pewnie latem, chyba latem najbardziej to odczuwamy, kiedy po prostu czujemy się świetnie w opaleniźnie. Także pod kątem składu tutaj naprawdę nie można się przyczepić. Mamy również olej kokosowy, kwasy tłuszczowe, które zapobiegają nadmiernemu wysuszaniu się naszego naskórka, czyli nie tracimy po prostu wody. To jest taka jakby taka warstwa ochraniająca naszą skórę przed utratą wody z naskórka. I mamy erytrulozę, to jest związek, słuchajcie, cukrowy, który podczas nakładania i później jakby uwalniania się na naszej skórze daje piękną, zdrową opaleniznę. Także pod kątem składu, pod kątem faktycznie działania na naszą skórę przeciwzmarszczkowo, nawilżająco i moim zdaniem rozświetlająco, skóra jest naprawdę perfekcyjnie przygotowana, także tutaj absolutnie nie obawiajcie się tego i możecie spokojnie aplikować na skórę dłoni, nawet w tym okresie, kiedy najczęściej używamy po prostu teraz takich produktów wysuszających z alkoholem z uwagi na po prostu usuwanie bakterii e, oraz na skórę twarzy, gdzie po prostu chcemy mieć to napięcie, chcemy mieć to rozświetlenie i nawilżenie. Jak najbardziej te pianki w pozytywny moim zdaniem sposób będą również działały na resztę naszego ciała. E, bardzo się cieszę, że w piankach Body Tones są takie, a nie inne składniki nawilżające, już Wam wcześniej o nich wspominałam, więc mam nadzieję, że również e, zobaczycie, że pod kątem składu te pianki absolutnie nie powinny Was przesuszyć, podrażnić, wręcz przeciwnie, w trakcie nawilżają, ujędrniają skórę, działają przeciwstarzeniowo i absolutnie nie powinny Was podrażnić, także skład jest naprawdę rewelacyjny. Um, cukier jest, słuchajcie, wykorzystany tutaj w naprawdę ciekawy sposób, więc on sam w sobie nas już opala w trakcie noszenia tej pianki. Także myślę, że finalnie naprawdę tutaj możecie również podziwiać, jak wyglądają nogi. E, też wymagało troszeczkę opalenia. Tutaj już użyłam oczywiście wersji dark na całe ciało, także muszę Wam powiedzieć, że naprawdę to wygląda pięknie. E, także macie efekt końcowy. Nogi naprawdę są bardzo ładnie opalane, bardzo mi się też podoba efekt na stopach, bo jest taki naturalny, nie jest przesadzony i muszę Wam powiedzieć, że ze stopami zawsze mam największy problem, bo one po prostu moim zdaniem wychodzą za ciemne, więc tutaj pianka light jak najbardziej się sprawdziła. Bardzo mi się podoba również efekt, który uzyskałam tutaj na, na przykład ramionach, na dekolcie. Pięknie to wygląda i podkreślona ta opalenizna później rozświetlaczem wygląda cudownie. Także mam nadzieję, że finalnie ten efekt Wam się podoba. Zapoznałyście się tak naprawdę z instrukcją obsługi samoopalaczy, wiecie jak przygotować ciało, wiecie jak aplikować samoopalacz tak, aby nie mieć plam, smug, zacieków. I muszę Wam powiedzieć, że tak podsumowując i e, przemyślając temat e, samoopalających pianek Body Tones, uważam, że one są dla każdego. Czytając nawet komentarze na Nutridome widać, e, że dziewczyny bardzo sobie chwalą te pianki pod kątem użytkowości i tego, że finalnie nie mają właśnie plam, e, nie mają takich właśnie smug, e, gdzieś tam nie pojawia się zaciek. Tak naprawdę możecie zacząć od tych pianek i w trakcie, kiedy używacie po prostu różnych marek samoopalaczy, wypróbujcie sobie tą, bo finalnie będziecie moim zdaniem chyba najbardziej zadowolone. Mnie się ta pianka chyba najbardziej podoba ze wszystkich, które używam, bo mogę sobie stopniować intensywność, mogę sobie wybrać kolor, e, bardzo ładnie nawilża, więc ja absolutnie nie czuję przesuszenia po tych piankach, nie czuję ściągnięcia i po prostu jestem zakochana, jak ta opalenizna wyszła na całym ciele, ale po prostu ta buzia, dłonie wyglądają perfekcyjnie i to jest efekt, który po prostu chciałam uzyskać podczas mojej, że tak powiem, długiej już przygody z samoopalaczami. Także mam nadzieję, że filmik Wam się przyda. Krótki tutorial Wam pomoże. No a przy okazji testowania pianki Body Tones same mi przyznacie, że one są niezwykle proste, łatwe w obsłudze i dają piękny efekt opalonej skóry. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!